Ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. Słowa to nasza broń, broń. To ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. A słowa to nasza broń.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol, ze mną jest Tembalt, gramy w grę.
Siemka. Heroes and Generals.
Tak, czyli bohaterowie i generałowie.
Heroes. Coś w tym stylu.
To jest wczesny dostęp, darmówka. Gra całkowicie darmowa i bardzo fajna, jak na razie, nam się bardzo podoba.
1,5 giga.
Gra jest darmowa,
O, pokaż po lewej, po lewej, po lewej. Na rowerku koleś jedzie. To jest bardzo fajny motyw. <laughs>
Kurczę, nie widziałem. Aha, że nasi, to tak.
Tak, na rowerku naszej. Fajny motyw to mają. Jak jedziemy jeepkiem, to może w 5-6 osób, nawet więcej chyba wchodzą. Jak typowo na wojnie.
<laughs> Dokładnie.
Dobra. Gdzie jesteś?
Na razie. Wow, wow, wow.
Wow, wow, wow. Skąd?
A to nasz, sorry. Sorry, facet.
Przejęliśmy, dostałem 60 expa, fajnie. Przeładowanie.
Trzeba się rozstawić, bo stoimy w jednym miejscu.
Tylko szkoda, że są te inteligentne magazynki, wiesz, że przeładujesz i dadzą ci magazynki same pakują. Oj, a nie, że tracisz amunicję albo coś w tym stylu. O, i mnie zabili, kurde. Akurat zmieniłem broń na PMA i walczymy na mniejszą tą.
Chyba zdjąłem jednego gościa.
Mogę zmienić broń, czy nie mogę? Chyba nie mogę.
Zraniłem.
Ojej, oj. Zmienię sobie na PMA teraz. Na karabinek, a się trafiła mapka, gdzie jest na duże odległości, nie?
Dobra.
Już idę.
Ktoś mi tutaj gdzieś... Fuck! Zdjęli mnie. Po prawej, po prawej, oni od prawej idą. W krzakach siedzi gościu. Drugi za nim z tyłu zaraz jest. Gra ma 1,5 giga i nam się ściągała 15 minut, 15-20 minut. Jest całkowicie darmowa i bardzo fajnie się nią gra. To jest chyba inna mapa, nie? Tym bardziej wcześniej graliśmy.
No, tak mi się wydaje.
Kogo tam namierzasz, kolego?
Ale akurat zmieniłem sobie broń na PMA, żeby na tamtą mapkę pasowało, ona zmieniła mapkę i tu na duże odległości się walczy. Jest, zabiłem kogoś.
Na jakim punkcie jesteś?
O, fuck, fuck, fuck.
Na C, tak?
No, jakoś tak.
Dobra, spróbuję tam dojść.
Załatwili. O! Kąt uderzenia jest zbyt wysoki, nie mogłem przebić pojazdu, bo za duży kąt był.
Tak, może to jeździć na rowerka. O!
Na rowerkach, na jakichś tych pojazdach potem można, chyba czołgami, bo tam jest ranga załoganta czołgów lub tam myśliwce.
Dobra, dwóch zdjęć. Fuck, po prawej jakiś snajper. Gdzie on tu jest?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Gdzie on tu jest? Gdzie on tu jest? U góry w krzakach ktoś siedział.
A, widzę Rocan, bo dobra.
Fuck, akurat musiałem przeładować. Tam dwóch wchodzi, dwóch po prawej.
Chwilka, muszę za drzewem schować, bo nie widzę.
Dobra, ściągnięty następny. Dobra, przeładuję, zostały mi 3 pociski.
A potrzebujesz pomocy, dobra.
Z prawej ktoś strzela. A, zdjął mnie, zdjął mnie, z góry ktoś strzela.
O, widzę, widzę. Dobra, to dostałem.
Musimy punkt C musimy przejąć jeszcze. Tak, dobrze mówię? Tak.
Tak. Mamy AB. O fuck, strzelają do mnie.
Jak na razie jeszcze nie spotkaliśmy się z jakimiś bugami tutaj w tej grze.
Zdjęli mnie. Nawet nie wiem skąd. Zwiadowca. No na razie nie. Jeszcze.
Dobra, jedź kolego.
A później się spotkamy. Bo to jest jeszcze nie jest skończona gra, nie? Więc to nie da rady. Żeby nie było błędów. O, jest ten.
Gdzie on tu idzie? A, on chyba okrąża, idzie na C. Ja tu wypatruję, czy przypadkiem ktoś nie siedzi w krzakach. Ciężko tu jest wypatrzyć przeciwnika. Jak już go chyba się trafi, to wtedy jest zaznaczony, nie? Na mapie.
Nie mam pojęcia jeszcze. Pewnie zaznaczasz się jakoś to albo... Się oznacza ogólnie punkt, w którym mniej więcej oni są, bo nie można zaznaczyć przeciwnika. Jako tako.
Tu się widzę, w krzakach siedzi gościu, ale... A sobie na tym rowerku. O! Przewróciliśmy się na rowerze. Ale już jedziemy dalej. Dobra. Przejmujemy punkt. A, ktoś...
Ja teraz...
A, już się zdjęli. Już tam czekali.
Ja staram się przejąć... O.
Już tam czekali.
Jest tak, jak nie, niemiecki samochód teraz przyjąłem. Stajesz koło niego, bo on jest w ogóle zamknięty. Przed nami koleś, co za tempak. Mam na KM-ie kolesia, który nie widzi, że przed nami jest żołnierz.
Wiesz co, czasami tu nie widać, bo to jest mgła.
Ale on był 5 metrów przed nami.
Aha.
<laughs> Ale na szczęście Niemiec też nas nie widział. I jak staliśmy przed sobą, musiałem wyjść z pojazdu i go zastrzelić. Dobra, nie dokończyłem. Jak pojazd niemiecki stoi, pusty, to można podejść i przez chyba pół minuty się otwiera go.
Dobra, zdjęty.
Bo on jest zakluczony.
Uratowałem właśnie kolesia.
A, snajper mnie zdjął. Ja, pięknie. Kurde. Taka mapka to jest bardziej taka mroczna od tamtej, nie?
No to tam. Tak, tak, tak.
Taka za mgłą wszystko.
Jest mroczno i dużo mgły.
Tu snajper ma zarąbiście, a ja wziąłem właśnie PM, a myślałem, że będzie na bliską odległość, a to nici. No jakiś pojazd macie tam czy coś? O, jest rower. Kolej, zabierz mnie, rowerku. Odjechał mi.
Gdzieś tu mi coś śmignęło koło oczu. Dobra, idę, ryzykuję.
Ten las dla mnie nie będzie dobry.
Jedź.
Tak mi się wydaje. Tu jest tak ciężko zobaczyć kogokolwiek, a tu jeszcze mgła.
Aha, aha.
<laughs> Znowu Niemcy wygrają z nami.
Ojej, oj. Ha, ha, ha.
Kurczę, no ciężko wypatrzyć, ale to jest właśnie fajne.
Oj. No. O fuck, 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 fuck. Nie zdążyłem, przeładowuję, widzę kolesia. Przede mną stoi z karabinkiem. Przeładowuję i nie zdążyłem.
Aha.
Ale dłużej przeładowuję tutaj broń niż się przeładowuje niż w innych strzelankach. I taka wolniejsza. To dosyć fajne jest.
No, bardziej strategiczne.
Mm. Tak zawsze biegniesz, musisz w głowę celować w pół tego, w ułamka sekundy, ułamek sekundy, żeby kogoś zabić, a tutaj bardziej realistyczna jest gra.
Mhm.
Gdzie ty jesteś? No teraz cały czas biegamy osobno.
Mam 5 pocisków.
<laughs>
No, jestem koło pnia.
Właśnie widzę.
Koło A.
Rokan.
O, ktoś mnie zdjął.
O, przegraliśmy.
Chyba. Albo koniec bitwy chyba.
Ocen bitwy. Daj piąteczkę, była ładna.
Oceń bitwę. No, damy czwórkę, niech będzie.
Ja dam piąteczkę, bo jest bardzo ładna. 240 expa dostałem.
To ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. Słowa to nasza broń, broń. To ta wojna, którą musimy wygrać. Jesteśmy jak z jasnego nieba grom. To ta wojna, którą musimy wygrać. A słowa to nasza.
Na B? <laughs>